Witajcie, ziomeczki, w kolejnym odcinku z AgarZ. Lecimy sobie zbędnie nie przedłużając. Widziałem, że pod ostatnim filmikiem dobiliście 5 łapek w górę. Wiem, że to jakiś nie lada wyczyn, ale dla mnie to wyczyn, czyli dla początkującego youtubera to i tak dużo. Okej. Nie napisałem sobie niku, tylko wybrałem sobie skina. To nie jest z tego powodu, że zapomniałem, ale no tak wolałem bez niku. Ten skin to tak jakby logo gry AgarZ. AgarZ. Tak. No i co, no i zbieramy tutaj sobie. Postawiłem sobie wyzwanie na dzisiejszy odcinek 1000 punktów masy. Może mi się uda to osiągnąć, może nie. Ale myślę, że powinno być dobrze. Tak sobie tutaj nie będziemy gonić. Raczej nie. Może mi się uda osiągnąć 1000 punktów. No nie wiem. Nigdy nic nie wiadomo. Okej, próbuję się połączyć. Okej, tak nie jestem zbyt duży, abym mógł mu uciec. Okej, jesteśmy w prawym. Jesteśmy na środku prawej strony. Jakoś tak tutaj mi to pokazuje. No i co? No i piszcie, z czego byście chcieli, żebym wrzucał odcinki. Myślałem też nad Euro Truck Simulator 2. Również, bo myślę, że też by była fajna seria z ETS 2. Okej. No i co? No i myślę, że fajna by była seria z ETS 2. Może i będzie fajna, może się wam spodoba, nie wiem, nigdy nic nie wiadomo. Piszcie w komentarzach, czy by wam się taka seria ewentualnie spodobała. Jeżeli nie, no to nie będę oczywiście naciskał. No i co, no i zjedli mnie. Okej, jeszcze jedna arenka i kończymy dzisiejszy odcinek. Okej. Okej, bierzemy sobie tędyk, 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 tędyk. Tak się rozdzielimy i tutaj lecimy sobie z tym koksem.
Może wiem, że moje intro nie jest jakieś stworzone do tej gry. Znaczy do tej, to intro nie jest takie piękne, jak bym chciał, żeby było. Niestety nie jest. Ale może i będzie. Kiedyś. Kiedyś stworzę lepsze. Obiecuję wam to. Kiedyś stworzę lepsze. Ale teraz lepiej nie myśleć o tym. Lepiej nie, bo nie wspominajcie o tym moim intrze, bo to porażka. Ha, wiedziałem, co chciałeś zrobić, ty. Gościu jeden. Ale ci się nie udało. Okej, udało mu się, dobrze. Ziomeczki, myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ci się spodobało, zostaw lajka pod filmem. To dla mnie motywacja do nagrywania kolejnych odcinków i oczywiście suba daj, bo długo już żadnego nie było. Także do zobaczenia. Siemaneczko!